Dzień dobry, ja się nazywam Jacek Karczewski i dzisiaj chciałbym opowiedzieć o sowach. O sowach, które żyją na terenie gminy Mosina. Puszczyk przede wszystkim, płomykówki, uszatki, nawet sóweczki i być może włochatki, bo takie też były tutaj słyszane. Sowy potrzebują do życia dwóch rzeczy. Właściwie potrzebują do życia więcej rzeczy, ale dwie rzeczy są naprawdę ważne. Po pierwsze to jest miejsce, w którym mogą założyć gniazdo i wychować rodzinę. Idealnie byłoby, gdyby to była jakaś dziupla. W takiej dziupli na przykład osiedli się para puszczyków. Ale oprócz tej dziupli ta para puszczyków potrzebuje też jedzenia, czyli będą zajmowały miejsca, w którym będzie nie tylko dziupla, i to nie jedna, ale co najmniej dwie, trzy, bo w jednej będzie gniazdo, ale w inne mogą służyć im jako noclegowiska albo właściwie dzienne hotele, bo sowy przede wszystkim sypiają w ciągu dnia, a mogą im też służyć jako zwyczajnie i normalnie schronienie przed złą pogodą, deszczem, mrozem, śnieżycą, ale mogą im też służyć jako magazyny, w których będą trzymały nadwyżki jedzenia. No i tutaj właśnie dochodzimy do drugiego elementu, którego sowy potrzebują do życia, mianowicie oczywiście jak wszyscy sowy potrzebują jeść. A to, co sowy lubią najbardziej, to są gryzonie, myszy, norniki, a czasami też większe gryzonie, takie jak szczury. Ale te myszy i te norniki, w szczególności norniki, są niezwykle istotne dla prawie wszystkich sów, bo żeby sowa normalnie funkcjonowała, żeby sowa normalnie się rozwijała, a w szczególności młode sowy, żeby normalnie się rozwijały, potrzebują zjadać norniki. Więc dziupla, w której sowy zakładają rodzinę, oraz norniki, drobne gryzonie, którymi sowy będą tę rodzinę karmiły, to jest to, czego sowy potrzebują do życia. Kłopot polega na tym, że i jednych, i drugich, i dziupli, i gryzoni jest coraz mniej. Dziupli jest coraz mniej, dlatego że my w jakimś szaleństwie, my, Polacy, w całym właściwie kraju pozbawiamy się Starych drzew, starodrzewu się pozbawiamy. A to właśnie tam w starych drzewach są dziuple. Konkurencja o dziuple jest tak wielka, jest tak silna, że sowy, nie tylko sowy, bo nawet malutkie sikorki zabijają się dzisiaj o dziuple. Więc jeśli mamy gdzieś jakieś stare drzewa, a traktujmy je jako świętość, jeśli nie z innych powodów, to chociażby ze względu na sowy. Kłopotliwe jest też zdobywanie jedzenia, dlatego że nasz krajobraz już jest mocno zatruty, niestety, więc o te gryzonie też wcale nie jest tak łatwo. Jest jesień, a jesień, wbrew pozorom, to jest czas, no właśnie, kiedy sowom do głów uderza maj, a w każdym razie majowe hormony. Jesień to jest ta pora roku, kiedy to większość sów łączy się w pary. To jest ten czas, kiedy one odnawiają swoje śluby albo poszukują swojego partnera lub partnerki na życie, bo sowy, wiele sów, większość sów łączy się w pary na życie i są sobie bardzo, ale to bardzo wierne. Jesień to jest też ten czas, kiedy on prezentuje jej, bo to jest między innymi, on w ten sposób chce ją do siebie przekonać, szczególnie kiedy jest to młoda para, czyli taka para, która dopiero się poznaje, więc on musi zapewnić jej dziuplę, zapewnić miejsce, w którym ona zniesie jaja i w której to dziupli przyjdą na świat małe, strasznie brzydkie sowy, ale nie martwmy się, one staną się wkrótce tak piękne, jak ich rodzice. Jesień to jest ten też czas, to jest też ten czas, kiedy najłatwiej sowy usłyszeć. Takie sowy jak puszczyki, które już wspominaliśmy. One teraz wieczorami, nocami grasują, dlatego że sowy przede wszystkim komunikują się głosem. Czasami jest to głos bardzo nastrojowy, tak jak u puszczyków, ale gdybyśmy posłuchali pieśni miłosnej płomykówek na przykład, no to to już naprawdę nie będzie nastrojowe. Takie duety miłosne płomykówek bardziej przypominają awanturę kosmitów. Nie to, że słyszałem jakąś awanturę kosmitów, ale wyobrażam sobie, że tak by mogła ona brzmieć. Większość sów, o czym już mówiliśmy, będzie zakładać gniazda w dziuplach lub w miejscach, które te dziuple mogą zastąpić, chociażby wielkie budki, odpowiednio duże budki lęgowe.
No, chyba że mówimy o sowach bardzo małych, malutkich, takich jak sóweczka, która jest naszą tyci-tyci sówką, niewiele większą od wróbla. Ona oczywiście mało, że nie potrzebuje dużej dziupli, to nawet nie chce dużej dziupli, bo w dużej dziupli mogłyby ją zaatakować większe sowy. Bo właśnie mówiliśmy już też o tym, że te dziuple między innymi są powodem ogromnej, ogromnej konkurencji między sowami. Ale są sowy naprawdę duże, naprawdę silne, naprawdę takie, które się nie boją nikogo ani niczego. Mam na myśli puchacze. Taki puchacz stojący gdzieś na ziemi będzie nam sięgać powyżej kolana. Puchacz jest sową, która się nie boi niczego. Dawno temu wierzyliśmy, że kiedy puchacz się odzywał, to diabły się śmiały, diabły się cieszyły. Wierzyliśmy w to, że on był właściwie wcieleniem diabła tutaj na ziemi. Wielki puchacz nie boi się niczego. On jest tak odważny, tak pewny siebie, że nawet gniazda zakłada bezpośrednio na ziemi, gdzieś w jakimś lesie i potrafi obronić te gniazda nawet przed dzikami albo borsukami. My zaczynamy przygotowywać się do zimy, zaczynamy myśleć o bombkach i choinkach i w czasie, kiedy my będziemy grzać się przy świątecznych kominkach, to niektóre sowy już będą siedziały w swoich dziuplach, będą składały w nich jaja lub będą je wysiadywały, bo tutaj w zachodniej Polsce, być może w Mosinie, pierwsze puszczyki będą miały pierwsze jaja, być może już nawet pod koniec grudnia lub na początku stycznia. Wszystko zależy od tego, jaki ten grudzień i jaki ten styczeń w tym roku będzie. Jaja sów są białe. Inne ptaki, które składają swoje jaja w gniazdach mniej lub bardziej otwartych, starają się je wpisać w krajobraz. One są kolorowe, czasami pięknie kolorowe, ale też jednocześnie bardzo kamuflujące. Sowy nie mają takich problemów jak potrzeba kamuflowania jaj, więc nie ma też sensu inwestować swojej energii w to, żeby te jaja ładnie pomalować, w cudzysłowie mówiąc. Jaja sów są białe, jaja sów są też bardzo okrągłe. Jaja, raz jeszcze powołam się tutaj na puszczyka, są niemalże tak okrągłe jak piłeczki ping-pongowe, bo to są jajka, które leżą gdzieś tam na dnie dziupli. Nie ma zagrożenia, że te jajka zaczną się toczyć i gdzieś tam się wytoczą, wykulają z tej dziupli. No i są białe, ponieważ dzięki temu są bardziej widoczne w ciemnościach dziupli.
Jest jeszcze jeden powód, dla którego jaja sów nie muszą być szczególnie zakamuflowane, dlatego że na nich od momentu zniesienia pierwszego jajka, a nawet już na tydzień albo dwa przed pojawieniem się pierwszego jaja w takiej dziupli, ciągle jest tam pani Puszczykowa na przykład, albo inna pani sowa. A nikt o normalnych <laughs> zmysłach nie odważy się zadrzeć z panią Puszczykową na gnieździe, z panią Puchaczową albo z jakąś inną sową. No oczywiście może zaryzykowałby jakiś duży stwór, ale generalnie sowy naprawdę mało kogo się boją. Mają bardzo długie pazury, mają zagięte, długie dzioby. Nie widać długości tych dziobów, bo one są ukryte w piórach, ale generalnie sowy są bardzo uzbrojone, to po pierwsze. Po drugie, są bardzo odważne. Po trzecie, bronią swoich jaj, a tym bardziej piskląt, z narażeniem życia. I to przede wszystkim dziewczyny, panie sowy, bronią tych jaj i tych piskląt, dlatego że one są większe, czasami dużo większe, czasami prawie o połowę większe od swoich partnerów. Są tak duże i tak silne, że nawet partnerzy się ich boją i raczej z nimi nie zadzierają. Nic dziwnego, że w dawnych czasach sowy były nie tylko ptakami mocy, ale były ptakami mocy kobiecych. Sowy były ptakami kobiet. Silne, mocne, niezależne, a jak kobiety. Sowy składają zaskakująco dużo jaj. Niektóre potrafią złożyć kilkanaście jaj. Te jaja potem trzeba wysiedzieć. To jest bardzo nudne zadanie, ale też bardzo odpowiedzialne, bo trzeba je obracać, trzeba sprawdzać, czy jest właściwa temperatura tych jaj, trzeba sprawdzać, czy jest właściwa wilgotność tych jaj. Kilka razy w ciągu doby, tak jak powiedziałem, trzeba je odwrócić, trzeba zadbać o to, żeby wszystkie równy czas spędzały w centrum gniazda, bo te, które będą na obrzeżach, będą gorzej wysiadywane, a później będą się wylęgały. Ale skoro już mowa o tym, że niektóre jajka wcześniej, niektóre pisklęta wcześniej się wylęgają, a niektóre później, właściwie u prawie wszystkich sów jest to regułą, dlatego że sowy mało, że składają wiele jaj, to jeszcze zaczynają wysiadywanie tych jaj od złożenia pierwszego jaja. To oznacza, że tam, gdzie jest wiele rodzeństwa, to czasami w tym samym gnieździe zasiada najstarszy brat, który już jest taki, i najmłodszy brat lub siostra, która jest taka. Może być tam nawet 2 tygodnie różnicy. Możemy sobie wyobrazić, co to znaczy, jak się to przekłada na gabaryty szybko rosnących Sów. Oczywiście ten najmłodszy w gnieździe nie ma szans w starciu z tym najstarszym w gnieździe. Ten najstarszy dostaje o wiele więcej opieki od swojej mamy, rodziców za chwilę, bo na początku pisklętami zajmuje się tylko mama, ale potem też opiekuje się nimi ojciec. Dostaje więcej opieki, więcej czułości, więcej ciepła, co jest bardzo ważne, no i przede wszystkim więcej jedzenia. Sowy składają więcej jaj i wylęga się z nich więcej piskląt niż są w stanie tak naprawdę utrzymać. To jest taka... Te najmłodsze jaja i te najmłodsze pisklęta pojawiają się w ich gniazdach trochę na wszelki wypadek. Jeżeli jest dobry rok, sowi rok, przepraszam, mysi rok, pełen gryzoni, pełen norników, to mama i tata są w stanie wykarmić 5 czy nawet 7 czy 10 piskląt, w zależności od tego, o jakim gatunku sowy będziemy mówić. Ale jeżeli rok jest kiepski, jeżeli nie ma myszy, jeżeli nie ma norników, jest mało co innego, to zamiast 5 czy 7 piskląt z gniazda wyleci zaledwie jedno lub dwa. Te najmłodsze zwykle umierają w wyjątkowych okolicznościach, mogą być nawet zjedzone przez te starsze. Żeby wykarmić rodzinę, mama i tata, na początku tylko tata, pracuje niemalże non-stop. A zanim pojawią się pisklęta w gnieździe, zanim pojawią się pisklęta w gnieździe, on dokarmia swoją partnerkę. Ale zanim się one pojawią, on też zaczyna magazynować jedzenie, bo na początku może być po prostu trudno mu nastarczyć tego jedzenia, szczególnie że tylko on przez pierwszy tydzień lub dwa będzie zajmować się zaprowiantowaniem rodziny. Kiedy pisklęta są już trochę większe i kiedy jest mniejsze ryzyko tego, że ktoś może je skrzywdzić, dostać się do dziupli lub w każdym razie do gniazda takich sów, bo młode sowy dość szybko zaczynają też być całkiem asertywne i dobrze sobie radzą z obroną siebie samych. Więc kiedy te maluchy nie są już takie małe, są już większe, mama też rusza w teren, rusza na polowanie i wówczas i ona, i on no, karmią swoje dzieci. Tak jak powiedziałem, najważniejsze dla rozwoju młodych sowiąt, prawie dla wszystkich naszych sów, bez względu na gatunek, może z wyjątkiem pójćki, chociaż też nie upierałbym się tutaj. Najważniejsze są gryzonie, a przede wszystkim norniki. I w zależności od tego, o jakim gatunku sowy będziemy mówić, to niektóre będą jadły jeszcze owady albo dżdżownice. Całkiem dużo owadów i dużo dżdżownic zjadają pójćki. Jedna z naszych najmniejszych sów. Puszczyki na przykład nie pogardzą też jakimś drobnym ptakiem, albo nawet niekoniecznie takim drobnym. Na ptaki lubią też wypuścić się sóweczki. Puchacze mają w swoim jadłospisie ponad 300 różnych gatunków i mało czego nie zjadają, na mało które zwierzęta nie polują. Od dżdżownic i maleńkich ryjówek począwszy, a na, nie wiem, małych dzikach na przykład skończywszy. Ale dla wszystkich tych sów podstawa to są jednak gryzonie, ale mamy też, co prawda bardzo rzadką, ale jednak kilka par w Polsce gnieździ się puszczyków mszarnych. To jest taka sowa, która absolutnie potrzebuje gryzoni, konkretnie norników, do tego, żeby przeżyć. Bo kilka tygodni bez norników może doprowadzić ją właściwie do śmierci. Więc sowy naprawdę kochają gryzonie pasjami. Młode sowy, bardzo małe sowy bardzo, bardzo szybko rosną. Wszystkie ptaki bardzo szybko rosną. Ale młode sowy oprócz tego, że bardzo szybko rosną, to jeszcze bardzo chcą opuścić dziuplę. Tak szybko, jak się to da. Opuszczają tę dziuplę jeszcze zanim potrafią latać. Nie wszystkie, ale w większości przypadków. Zanim potrafią latać, mało tego, zanim potrafią dobrze chodzić, ale wychodzą z tej dziupli, siadają gdzieś tam obok, albo całym rodzeństwem, albo rozchodzą się po okolicy. Dlaczego? Dlatego, że pozostawanie w tej dziupli jest naprawdę coraz bardziej nieznośne, ale też ryzykowne. Nieznośne dlatego, że może być sytuacja, że zasiada w niej piątka czy czwórka rodzeństwa. Każdy z nich jest w innej fazie rozwojowej. One mocno konkurują ze sobą o jedzenie i szczególnie kiedy jesteśmy takim najmłodszym z rodzeństwa, to naprawdę ja sobie wyobrażam, że chcielibyśmy, że jedyne o czym marzymy, czego pragniemy, to jak najszybciej uwolnić się od tych dręczących nas starszych braci i sióstr. Więc bez względu na wiek te sowy chcą stamtąd wyjść, przestać się kłócić, przestać właśnie rywalizować o jedzenie. Sowy są drapieżnikami, sowy są mięsożercami. Co to oznacza? To oznacza, że w ich gniazdach jest pełno resztek jedzenia. Nie byle jakiego jedzenia, ale mięsnego jedzenia. A mięsne jedzenie, resztki takiego jedzenia przyciągają różne robaki, przyciągają różne muchy i chrząszcze, które zjadają tam, które znoszą tam jaja i ich larwy zaczynają się kręcić gdzieś tam na dnie gniazda. Ale to jest też doskonałą pożywką dla różnych mikrobów, bakterii, wirusów itd., itd. Gniazdo sów pod koniec okresu lęgowego jest właściwie jak tykająca bomba, albo właściwie mała bombka ekologiczna, dlatego dla własnego bezpieczeństwa, dla własnego zdrowia i komfortu te młode sowy jak najszybciej chcą się stamtąd wydostać, a rodzice oczywiście będą doglądać je już na zewnątrz, poza gniazdem. To gniazdo fantastycznie się oczyści w ciągu najbliższych kilku miesięcy, dlatego że te larwy tych much i chrząszcze, o których mówiłem, one zjedzą te wszystkie resztki. Wiatr, może mróz, a może nie, bo to jest dziupla. W każdym razie natura ma pełno takich systemów, jest doskonałym systemem samooczyszczającym się. Ta dziupla późną jesienią czy wczesną zimą będzie jak nowa i sowy będą mogły tam założyć nową rodzinę, nowe gniazdo. Ja o sowach mógłbym tak w nieskończoność, ale sowy to są naprawdę fascynujące ptaki, które nie przez przypadek od tysiącleci działają na naszą wyobraźnię. Więcej o sowach przeczytacie w książce Noc Sów. Ja z powodu tej książki jestem dumną częścią, czy z dumą uczestniczę w fantastycznym projekcie, który nazywa się Mosina, naturalnie pięknym miejscem. I właśnie pomysłodawczynie tego projektu zaprosiły mnie na spotkanie, zaprosiły mnie, żeby opowiedzieć Wam o sowach, żeby zaprezentować Noc Sów. Mało tego, jest jeszcze jedna książka, Zobacz ptaka. Dziękuję bardzo. Idźcie do lasu, <laughs> idźcie nad rzekę, wyjdźcie do ogrodu, a niech ptaki będą z wami.